Siemanko widzowie, dzisiaj pokażę wam, jak wygląda ta nudna mapa. Dla mnie jest nudna, ktoś może ją ma, nie jest dla niego nudna. I ta mapa to statek kosmiczny. Jak ktoś uwielbia kosmos, proszę o komentarz z lajkiem. To chyba są panele słoneczne. Siup. Inventory to jest, czy co? A to jest te coś takiego. I nie wiem, po co to jest. Tutaj, proszę, jest coś napisane. Możecie czytnąć. A tego z parę stron? Dobrze. Możecie sobie poczytać. Mam nadzieję, że chociaż jeden wyraz zdążyliście. Tu była skrzynka. Mogę wam pokazać, że zmusili mnie do starej wersji Minecrafta. Nie ma nederytu. A tutaj chyba sztabki nederytu chyba są. Nie. A nie. To jest nowa wersja, tylko trudniej znaleźć nederyt. Mm, okropnie trudno. Gdzie jest? Ej, ale nie masz czarnej sztabki. To nie ma nederytu. To jak wyjaśnicie mi to? No to skąd to się wzięło, no? Command block. Ciekawi mnie, czemu zawsze na jakichś mapkach czy coś są command bloki.
I zawsze muszę koment bloka takiego właśnie zniszczyć. Co się stało? Co to jest napisane? N, T, R, Enter, T, H, E, H, I, S, S. Nie wiem, co to znaczy. Jak na maksa znacie angielski albo się uczycie, bo ja to raz w tygodniu na angielski chodzę. Znaczy, mam dwa angielskie, znaczy trzy po w szkole i dwa poza szkołą, ale po prostu różne rzeczy. A to jest ten prąd, to jest tak skoro czytam? Nie, no to, to jest nowa wersja Minecrafta. Ledwo st- już statek widzę. Niech skrzydełka się rozłożą i lecimy elytrą. I czemu tą spacją da się ruszać? Albo mam zepsuty komputer. I czemu tu są... Czemu to jest złoto, jak to jest kosmos? Polecę sobie tu. No to jest to. A chciałbym wam pokazać pewien mechanizm, co można zrobić. Na rynek nie wchodzę pod żadnym warunkiem. To był ten świat chyba. Nie wiem, nie chcę się czytać, bo wszystko ma podobne nazwy. Tak. No i burza.
Musimy zepsuć każdy portal do Netheru, jaki mam na świecie. To wyłącznie ten chyba. Ta, tarara, tu, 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 ru, ru. I znajdźmy teraz sobie jakiś czysty, czyściutki terenik. I to jest, ten terenik jest mm, gdzieś tu. Dobrze. Dobrze. To. Tu mamy nić. Co jeszcze? To. Zatrute strzały. Oraz redstone chyba. A nie. Zapalniczka jeszcze. To jest jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć. No nie no. Tego pięć nie mogę zrobić. Minecraft mnie czasem strasznie, strasznie denerwuje. Zapalimy to. Myślałam, że w deszcz się nie da portalu palić. Tylko żebym nie wszedł. Coś takiego. Jak oni to robią?
Mogłem się domyślić, że to coś takiego. Przecież to też bloki. Teraz będzie się dało. O! Coś takiego. Nie, deszcz nie psuje. Dobrze. No i teraz na przykład idę sobie do Netheru. Wracam. A! Bo jak nie ma żadnych portali czy coś, to się renderuje. Ten portal wtedy się robi koła zniszczonego. Chcę wam pokazać, o co mi chodziło. Muszę ten portal znaleźć. Durny, tu jest. Że niby wróciłem. Nie działa to? No, moi koledzy są bardzo mili, a ja im nie wierzyłem, że internet czasem oszukuje. Pyk, pyk, pyk.
O. I z drugim takim czymś taki sam mechanizm. Nie, fireballi lepiej nie. O tak, firebale. Dobra. A fireball będzie działał? Tu jest fireball. Nie, ten też nie działa. No to jednak zobaczmy, czy trójząb działa. Nawet trójząb nie działa. Mam tu coś, co by mogło działać. Mm-mm. No to jednak tylko strzały działają. No i to na tyle. Nara.